Obywatele Wrocławia chcieliby współdecydować o miejskim budżecie. Pojawiły się pierwsze wnioski w tej sprawie. Na stronie internetowej Wrocławia funkcjonuje wyszukiwarka grobów, ułatwiająca dotarcie na cmentarzu we właściwe miejsce. W czasie świąt pamiętajmy o zmianach organizacji ruchu wokół cmentarzy. Magda Furman, witam Państwa. Chcą decydować o podziale miejskich pieniędzy, przynajmniej w 2-3%. Towarzystwo Upiększania Miasta Wrocławia proponuje stworzenie w mieście budżetu obywatelskiego. Pierwsze wnioski w tej sprawie już się pojawiły.
We Wrocławiu jeszcze się nie zdarzyło, żeby to obywatele decydowali o budżecie miejskim, ale z taką propozycją wyszło Towarzystwo Upiększania Miasta Wrocławia. Przemysław Filar, prezes towarzystwa, mówi o stworzeniu budżetu obywatelskiego. Chce, by to wrocławianie decydowali o wydatkach przynajmniej w 2-3%.
Ważne jest to, żeby jakby nie wycinać określonego sektora, na przykład kultury, ale podyskutować nad różnymi obszarami w budżecie miasta, nad różnymi środkami i pozwolić mieszkańcom na wpływ na ich wydatkowanie od początku do końca. Czyli najpierw dyskutujemy, o czym chcemy w ogóle, co chcemy przygotować, później dyskutujemy, jak te środki wydajemy i sprawdzamy, w jaki sposób inwestycja się zwraca.
Swoje wnioski do budżetu miejskiego na rok 2013 towarzystwo już złożyło. Zostały wysłane do przewodniczącego Rady oraz szefów wszystkich klubów. Towarzystwo proponuje m.in. sprzedaż i wycofanie się z piłkarskiego Śląska.
W związku z tym, że to jest mistrz Polski, to jest idealny moment, żeby sprzedać drużynę, która jest dużo warta. A tak naprawdę miasto nie jest najlepszym właścicielem, co udowodniło. Mieliśmy po tym zdobyciu mistrzostwa kraju dosyć dużo dyskusji na temat prowadzenia jako nadzoru właścicielskiego właśnie drużyny. Dlatego zastanawiamy się, czy nie jest warto rozpocząć dyskusję i przekonać magistrat do sprzedania drużyny.
Zdaniem Filara na sprzedaży Śląska gmina Wrocław mogłaby zarobić i to sporo, nawet 40 milionów złotych. Niech towarzystwo znajdzie za te pieniądze inwestora, krótko całą sprawę komentuje rzecznik prezydenta.
To już jest zadanie dla prezydenta miasta. My uważamy, że należy prowadzić tak procedurę, jak one są zdefiniowane w ustawach, czyli najpierw Rada Miasta przygotowuje budżet, a później prezydent go wykonuje.
Na wprowadzenie budżetu obywatelskiego we Wrocławiu raczej się nie zanosi. W Polsce o podziale publicznych pieniędzy decydują mieszkańcy m.in. Poznania, Sopotu i Wałbrzycha. Niewykluczone, że w przyszłości to będzie norma. W parlamencie trwa dyskusja na ten temat.
Błędna identyfikacja tożsamości dwóch ofiar katastrofy smoleńskiej stały się powodem pochowania ich w niewłaściwych grobach. Taką informację podała we wtorek prokuratura wojskowa w Warszawie. Jedną z ofiar jest świętej pamięci Ryszard Kaczorowski, ostatni prezydent Rzeczpospolitej na uchodźstwie. Oba ciała po ekshumacji przebadano w Zakładzie Medycyny Sądowej we Wrocławiu.
W Oratorium Marianum Uniwersytetu Wrocławskiego trwają przygotowania do uroczystości pożegnania świętej pamięci Ryszarda Kaczorowskiego. 2 listopada zostanie wystawiona tu trumna z ciałem ostatniego prezydenta RP na uchodźstwie, a wieczorem o godzinie 17 w Kościele Uniwersyteckim odprawiona msza święta w intencji prezydenta. Ekshumowane ciało świętej pamięci Ryszarda Kaczorowskiego wraz z drugim ekshumowanym ciałem innej ofiary katastrofy smoleńskiej zostało przywiezione do Wrocławia 23 października do Zakładu Medycyny Sądowej Uniwersytetu Medycznego. Po przeprowadzonych badaniach prokuratura wojskowa w Warszawie poinformowała we wtorek, że w wyniku błędnej identyfikacji tożsamości ofiar obie osoby zostały pochowane w niewłaściwych grobach.
Teraz krótka porada dla wszystkich odwiedzających groby swoich bliskich we Wrocławiu. Każdy, kto chce zapalić znicz, a nie pamięta, gdzie są pochowani jego krewni czy znajomi, może skorzystać z internetowej wyszukiwarki grobów dostępnej na miejskim portalu.
Wielu wrocławian co roku traci mnóstwo czasu na odszukaniu grobów swoich bliskich, ale teraz wcale nie trzeba kluczyć po cmentarnych alejkach. Na stronie wrocław.pl dostępna jest wyszukiwarka grobów. Wystarczy, że znamy chociaż jedną informację, którą wprowadzimy do wyszukiwarki. Może to być nazwisko, data urodzenia, data zgonu lub data pochówku. Im więcej danych podamy, tym bardziej zawęzi się krąg osób odpowiadających kryteriom. Dzięki wyszukiwarce można precyzyjnie ustalić miejsce pochówku i wskazać konkretny sektor. Z katalogu można także pobrać mapkę z dokładną lokalizacją. Internetowa wyszukiwarka grobów może pomóc w odnalezieniu bliskich na 6 cmentarzach komunalnych we Wrocławiu. Przy ulicy Grabiszyńskiej, Kiełczowskiej, Złocieniowej, Jerzmanowskiej, Trzmielowickiej oraz na Osobowicach.
Od 1 do 4 listopada na wrocławskich cmentarzach komunalnych będzie zorganizowana kwesta. Dochód zostanie przeznaczony na finansowe wsparcie dla wrocławskich schronisk i noclegowni prowadzonych przez Towarzystwo imienia Świętego Brata Alberta. Na pomoc w okresie zimowym towarzystwu brakuje około 150 tysięcy złotych.
Posiłek, dach nad głową i poczucie bezpieczeństwa to największe marzenia tych, którzy trafiają do wrocławskich schronisk i noclegowni imienia świętego brata Alberta. Te marzenia najważniejsze są zimą. Co roku chętnych szukających noclegu jest więcej niż miejsc. Już wiadomo, że w tym roku na organizację pomocy w zimie Towarzystwu Pomocy imienia świętego brata Alberta zabraknie 150 tysięcy złotych. Pomóc ma kwesta organizowana na wrocławskich cmentarzach komunalnych.
Jak zwykle zbieramy na ten najtrudniejszy Na ten najtrudniejszy okres, który jest przed nami, okres zimowy.
Kwesta na cmentarzach będzie prowadzona od 1 do 4 listopada. Dochód w całości zostanie przeznaczony na wrocławskie schroniska i noclegownie. Zimą na ten cel potrzeba 400 tysięcy złotych.
To są potrzeby takie podstawowe, no, żywność, tak, możliwość wykąpania, przebrania i tak dalej. No, na to wszystko gromadzimy środki.
Towarzystwo Pomocy imienia Świętego Brata Alberta we Wrocławiu prowadzi 4 ośrodki dla mężczyzn i kobiet. Rocznie na utrzymanie placówek potrzeba około 3 milionów złotych. Połowę tej kwoty towarzystwo otrzymuje w formie dotacji z gminy Wrocław. Pozostała część zbierana jest od sponsorów podczas kwest i kiermaszy.
Tradycja dziadów proszalnych czy radosne świętowanie Wszystkich Świętych to zwyczaje, o których dziś mało kto pamięta. Przypominają o nich znawcy kultury ludowej.
Wszystkich Świętych 1 listopada to zgodnie z wielowiekową tradycją święto radosne, przekonują etnografowie.
Znane było takie powiedzenie, że na wszystkich świętych wszystkich imieniny. Winszują dziewki chłopcom, a chłopcom dziewczyny. Bo to tak naprawdę wszystko, tak naprawdę to święto wszystkich nas.
2 listopada to Zaduszki, święto obchodzone jest od X wieku.
To było święto, kiedy w domach otwierano okna, otwierano drzwi, zapraszano zmarłych czy dusze zmarłych do domu, bowiem wierzono, że w tym czasie otwierają się okna zaświatów i w tym czasie ci zmarli czy dusze zmarłych powracają do nas, a my musimy im zapewnić godne przyjęcie. W związku z tym zostawianie rozpalonego, tlącego się ognia w piecu, aby dusze mogły się ogrzać, zostawianie posiłku.
W okresie Wszystkich Świętych były obrzędy, o których dziś już mało kto pamięta. Przykładem jest tradycja dziadów proszalnych.
To była grupa społeczna takich ludzi, którzy byli niezwykle biedni, a w tych dniach zasiadali przed cmentarzami, zasiadali przed kościołem i zbierali datki. Ale takim datkiem był na przykład specjalnie upieczony chleb.
Podczas zaduszek szczególne znaczenie przywiązywano do modlitwy za dusze najbliższych członków rodziny. Twierdzono, że jeżeli żyjący o nich zapomną, to nie będą mogli liczyć na pomoc zmarłych.
A w tradycji anglosaskiej noc z 31 października na 1 listopada to Halloween, czyli Wigilia Wszystkich Świętych. Ta noc ma także wielkie znaczenie dla satanistów. Od tej tradycji odcina się w Polsce Kościół rzymskokatolicki i Cerkiew prawosławna.
31 października przypada Halloween, czyli z angielskiego Wigilia Wszystkich Świętych. To święto ma tradycje celtyckie i najhuczniej jest obchodzone w Stanach Zjednoczonych, Kanadzie i Wielkiej Brytanii. Tego dnia wieczorami dzieci przebierają się w upiorne kostiumy i zbierają cukierki od sąsiadów. Symbolem Halloween są straszliwe lampiony wydrążone w dyniach. W Polsce to komercyjny dzień głównie organizowany w dyskotekach i klubach nocnych, wzorowany na obchodach w krajach anglosaskich.
Trudno się dziwić, że Halloween w Polsce nie jest popularne, ponieważ kościoły katolicki i prawosławny odcinają się od jego obchodów, wskazując na pogańską genezę święta. 31 października to także ważne święto dla satanistów. Wyznawcy szatana wierzą, że w tym czasie najłatwiej jest wejść w kontakt z siłami ciemności.
Teraz informacja telewizji sudeckiej, organizatora gospodarczego konkursu pod nazwą Kryształy Sudeckie. Nagrody są przyznawane w 6 kategoriach.
9 listopada w Zamku na Skale w Trzebieszowicach odbędzie się finał tegorocznej edycji konkursu gospodarczego Kryształy Sudeckie. Nagrodę mogą otrzymać organizacje i przedsiębiorcy, którzy osiągnęli sukces gospodarczy. Wyróżnienie jest przyznawane w 6 kategoriach, m.in. najlepsza firma proekologiczna, rodzinna, najlepszy produkt turystyczny czy impreza promująca region. Plebiscyt ma promować przedsiębiorców, którzy działają w regionie Sudetów, czyli w powiatach świdnickim, wałbrzyskim, dzierżoniowskim, ząbkowickim i kłodzkim. Organizatorem konkursu jest Telewizja Sudecka.
Z informacji Radia Wrocław wynika, że materiały pirotechniczne użyte nielegalnie podczas niedzielnego meczu Śląsk-Wrocław-Zagłębie Lubin mógł przemycić ktoś z pracowników stadionu. Policja i przedstawiciele piłkarskiego Śląska ustalają szczegóły sprawy.
Podczas niedzielnego meczu między Śląskiem Wrocław a Zagłębiem Lubin pseudokibice zdemolowali toaletę na stadionie miejskim. Co gorsza, podczas spotkania co chwilę odpalano race i petardy. Po meczu sugerowano, że materiały pirotechniczne mogły być przemycone przez pseudokibiców w bieliźnie.
W związku z tym, że doszło do odpalenia środków pirotechnicznych, do odpalenia rac, ten monitoring jest przeglądany. Oczywiście będziemy tutaj w kontakcie z klubami zarówno Śląska Wrocław, jak i Zagłębia Lubin, aby ustalić wszelkie okoliczności dotyczące tego zdarzenia, jak i również ustalić osoby, które odpowiadają za tą sytuację.
Radio Wrocław podaje jednak, że petardy i race mogły się znaleźć na stadionie nawet 2 dni przed spotkaniem. Miał je wnieść jeden z pracowników obsługi i schować w pomieszczeniu gospodarczym. Obecnie przedstawiciele piłkarskiego Śląska sprawdzają zdjęcia z monitoringu, by potwierdzić albo wykluczyć tę hipotezę.
O uwagę proszę teraz szczególnie kierowców. Policja apeluje o ostrożną jazdę i stosowanie się do zmian w organizacji ruchu na czas Wszystkich Świętych. Akcja Znicz potrwa do 4 listopada.
W środę rozpoczęła się akcja Znicz 2012. Przy cmentarzach, gdzie przez najbliższe dni będzie wzmożony ruch, pojawiły się patrole policyjne i Straży Miejskiej.
W momencie, gdy na drodze pojawia się policjant, on jest najważniejszy. Znaki drogowe, sygnalizacja świetlna jest drugorzędna. W tym momencie policjant podaje to, co można zrobić na drodze, w którą stronę można pojechać. Proszę się stosować do tych poleceń, stosować się do poleceń innych służb, które będą znajdowały się w rejonie cmentarzy. To przede wszystkim policjanci, Straż Miejska, służby MPK.
W okolicach nekropolii przygotowano specjalne parkingi dla tych, którzy zdecydują się wybrać na cmentarz samochodem.
Będziemy reagować na wszelkiego rodzaju wykroczenia popełniane przez kierowców, ale w zależności od sytuacji będziemy podejmować stosowne decyzje. Jeżeli będziemy widzieć, że osoby nagminnie łamią te przepisy, będziemy oczywiście wyciągać w stosunku do nich konsekwencje, ale przede wszystkim będziemy starali się pouczać, pomóc tym osobom.
W ramach akcji Znicz na drogach pojawi się większa liczba policjantów z drogówki. Na co będą zwracali uwagę?
Prędkość, stan trzeźwości kierujących, stan techniczny pojazdów oczywiście, no i sposób przewożenia pasażerów, jak również dzieci, czyli foteliki, zapięte pasy.
W przypadku stwierdzenia nieprawidłowości pobłażania ze strony kontrolujących nie będzie.
W takich sprawach nie można pobłażać kierowcom. Będziemy karać.
Akcja Znicz potrwa do niedzieli 4 listopada.
Tak jak w ubiegłych latach, ruch kołowy przy cmentarzach będzie wyłączony. Wprowadzonych zostanie 15 dodatkowych połączeń autobusowych i tramwajowych. Policjanci będą wskazywać kierowcom miejsca parkingowe przy nekropoliach.
Przy cmentarzach Osobowickim i Grabiszyńskim 1 listopada zostanie wyłączony ruch samochodów. Zaparkować będzie można tylko na wyznaczonych parkingach. Przy cmentarzu Grabiszyńskim będzie on przy ulicy Ostrowskiego.
Dla mieszkańców, którzy jednak chcą skorzystać z komunikacji indywidualnej, na terenach wojskowych będzie zorganizowany parking. Parking będzie funkcjonował przez 3 dni, 31 października, 1 i 2 listopada w godzinach 6 do 20 godziny będzie parkingiem bezpłatnym.
Urzędnicy zachęcają do korzystania z komunikacji miejskiej. Na największe wrocławskie nekropolie od 8 rano co minutę będzie przyjeżdżać tramwaj lub autobus.
Jeżeli chodzi o tramwaje, to będzie 9 linii specjalnych, jeżeli chodzi o autobusy, 6 linii specjalnych. One będą kursować mniej więcej co 15, zależy po prostu która linia, między co 15, a między 30 minut. Tramwaje będą kursować w tym dniu co 10 minut, te specjalne będą kursować co 10 minut.
Przy nekropoliach pojawią się stałe i mobilne patrole policji. Funkcjonariusze będą kierować ruchem, ale też kontrolować kierowców.
Poza badaniem stanu trzeźwości i prawidłowości przewożenia pasażerów, policjanci będą kontrolować stan techniczny pojazdów. Poza tym na głównych ciągach komunikacyjnych wlotowych do miasta Wrocławia będą dokonywane pomiary kontroli prędkości.
Policjanci i urzędnicy podkreślają, że warto wybrać się na cmentarze 31 października lub 2 listopada, bo w Dzień Wszystkich Świętych ruch jest największy.
W najbliższym czasie czekają nas spore zmiany na kolei. O tym opowiada materiał Jarka Ratajczaka.
Szklarska Poręba doczekała się miana zimowej stolicy Polski. Problem w tym, że zarówno zimą, jak i latem trudno tam dojechać pociągiem. Linia nieremontowana od lat pozwalała na podróż z prędkością 20 km na godzinę. Co prawda podziwiać można widoki za oknem, ale czas mógł się dłużyć. Z Wrocławia do Szklarskiej Poręby pociąg jechał ponad 3 godziny. Od 3 października koleją do Szklarskiej Poręby nie można dojechać. Linia jest modernizowana.
Ta modernizacja spowoduje większy komfort, szybsze przemieszczanie się turystów w południowej części Dolnego Śląska.
Urząd Marszałkowski i PKP Polskie Linie Kolejowe podpisały umowę na modernizację infrastruktury kolejowej w Kotlinie Kłodzkiej i Jeleniogórskiej. Chodzi o linię Piechowice-Szklarska Poręba i Duszniki-Kudowa-Zdrój.
Jeżeli wykonawca, trzeba to zawsze uwzględniać, wszystkie swoje zobowiązania wypełni, to możemy się spodziewać, że już w 2013 roku, czyli po roku czasu, będzie można tymi liniami przemieszczać się.
Wyremontowane zostanie ponad 30 km torów wraz z wiaduktami i peronami. Wartość inwestycji to 100 milionów złotych, z czego 60 to dofinansowanie z funduszy unijnych.
Za chwilę Michał Hamburger i wiadomości Sport Game. Świąteczny poranny dziennik zaplanowaliśmy wyjątkowo na godzinę 9 i 10:30. Życzę Państwu spokojnego wieczoru. Do zobaczenia.